Beata, ty powiedziałaś właśnie w czasie przerwy, doszłyśmy do wniosku, że nie możesz być singlem, skoro nie akceptujesz niezobowiązującego seksu, bo to jest jakby taki... To jest w życiu singla, tak? On musi się godzić z tym tłumaczenie dla Agnety z one night stand, tak?
No ale...
Że to jest jednorazowa przygoda, tak? Że coś takiego musi go... Znaczy musi, no. Jeśli chce jakoś zaspokajać swoje potrzeby seksualne, to musi się z tym pogodzić.
No ja wiem, ale nie bardzo sobie to wyobrażam, co to znaczy niezobowiązujący seks, to znaczy jak ma to wyglądać niby, że co?
Znaczy to wygląda tak samo jak zobowiązujący, <laughs> tylko nie niesie za sobą konsekwencji bycia w związku.
Nie, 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 czekaj, Monika, czekaj, technicznie, technicznie.
Technicznie?
Spotykam mężczyznę, mówi dzień dobry i co?
Tak.
I jak?
I seks?
To w ogóle, no nie...
No nie, on tak ci nie mówi dzień dobry, on tam w klubie jak przechodzi.
No jest. Zaczyna się wszystko tak samo, <laughs> tylko nie musi prowadzić, że tak powiem, do bycia w związku.
Ale to się bierze stąd, że...
Ale ten niezobowiązujący seks to jest... Przepraszam, ale nie...
To jest bliskość na chwilę po prostu.
Ale jak można być blisko na chwilę?
Taki, że no, ma się seks, a
To znaczy, że co?
Tak.
później się idzie do domu i nigdy może już się więcej do tej osoby nie dzwoni.
Mało tego, nie bierze się telefonu.
O.
W ogóle. Mhm.
Ja nie robiłam nigdy, ale moje koleżanki.
Ja słyszałam.
No.
<laughs>
<laughs>
Ja nie odpowiem. <laughs>
<laughs> Mogłabyś to technicznie wytłumaczyć, to może bym się przyzwyczaiła do myśli, że można tak po
No comment.
Jak mówię, wszystko jest tak samo, tylko bez konsekwencji bycia w związku.
prostu.
Ale to jest taka...
No właśnie, tylko jak to jest? To jest taka umowa?
Czyli nie tylko, że na raz, tylko to jest taki partner, z którym jeżeli masz ochotę, można
Może, znaczy nie, no może być partner, no może być to historia jakby no jednorazowa, tak myślę. No i to jest no bycie, jak mówię, w bliskości, ale ta bliskość nie wiąże się z konsekwencjami wymagania od kogoś, że teraz będzie dzwonił albo że my będziemy zobowiązane do tego, żeby się tym interesować. Jest to, no, jak mówię, bliskość na chwilę.
Czyli to jest tak, ale to jest jakaś forma umowy, że mówimy sobie to...
Znaczy ja nie chcę być ekspertem jakby <laughs> od tego tutaj występu.
No nie, nie, tylko zastanawiam się właśnie, jak to wygląda. Czy to jest tak, że czy po prostu nie wysyła się tych SMS-ów misiaczku, jak dzisiaj tęsknię za tobą, czy tego typu. Po prostu się tego nie robi i w ten sposób daje się do zrozumienia.
Ja myślę, że te SMS-y się wysyła, bo te SMS-y są taką formą zastępczą w ogóle wszelkich jakichś komunikacji emocjonalnej i one są zawsze wysyłane i właściwie nic nie znaczą tak naprawdę. Tak mi się wydaje, że one najczęściej, jeżeli chcemy coś komuś ważnego powiedzieć, to raczej nie używamy do tego telefonu komórkowego i SMS-ów, tylko
Aha.
tylko bliskość i rozmowę oko w oko.
rozmawiamy. Mhm. Tak.
A propos niezobowiązującego, ojejku, strasznie ciężkie słowo, seksu.
Ty uważaj, bo ten narzeczony może ten program oglądać.
Nie, bo tam on w Stanach, tam nie ma <laughs> polskiej telewizji tej. Ale w każdym bądź razie to teraz jest popularne, tak, znaczy pytanie, czy w Polsce też to jest popularne? Chyba tak, że <laughs> Że w Szwecji się nazywa to kiokio, czyli
No my na pewno będziemy wiedziały, tak?
Kiokio.
kiokio, czyli koledzy, koleżanki tylko od seksu. I właśnie w tym nie ma uczuć, tylko się umawiacie na seks, a później nie jesteście ze sobą.
Znaczy kochanek, kochanka, po prostu.
No ale kochanek to tak mi się wydaje, że to słowo kochanek to jest to jakoś tak więcej rzeczy się razem robi niż tylko seks. Tak mi się wydaje. <laughs>
Tego nie wiemy, nie powiemy ci, czy to jest popularne.
Tak.
Nie czytałyśmy też jeszcze o tym w żadnym piśmie Kiokio.
O kiokio? Ale ja mogę spróbować, ja jestem czysta, nie wiem, o co chodzi, więc obawiam się, Agneta, że to kiokio mnie zainteresowało.
Ale ładna nazwa.
Zapraszam cię do Szwecji.
Brzmi po japońsku, co prawda. Tak.
Właśnie, brzmi po japońsku, a ma swoje korzenie w Szwecji, także...
Nie. Tak, to są dwie litery. K, K. Tylko że ja jestem z rejonu z pół, no south, pół południa.
Południe.
To tam to Tak.
No dobrze, ale wróćmy do tego niezobowiązującego, bo mnie bardzo to interesuje. Dlaczego, znaczy, co się czuje po takim, skoro mówisz, że jest kiokio, no
Ja.
No ale co koleżanki mówią?
co? Nie no, nie, bo ona się boi tego narzeczonego, co jest daleko,
Co się czuję? No i ja...
No tak, tak.
ale nie, rozpoczęłaś, to powiedz, co się czuje?
Nie. Co się czuję?
Tak, co się czuje, co
Nic się nie czuję. To
No chodzi o
czuje?
po prostu czuję się, że się chce mieć seks.
rozładowanie, o chwilę przyjemności, rozładowanie napięcia i...
Że... No właśnie. Ale nie ma uczuć, że kocham cię.
Ale to jest straszne.
No ja też uważam, że to jest straszne.
A to, ja nie wiem, czy to jest straszne, tylko to jest dziwne. Znaczy dziwne dla mnie, ponieważ nigdy czegoś takiego nie próbowałam i ciekawa jestem, co się czuje. Bo wiecie, bo to nie jest tak, że się czuje na pewno to. Bo pamiętam, jak miałam lat 20, to bardzo z ogromną mocą powtarzałam, że nigdy w życiu nie wybaczyłabym mojemu mężczyźnie zdrady.
No tak.
20 lat później nie jestem już tego taka pewna. W związku z tym to się zmienia. To się zmienia w nas, to się zmienia jakby rosnącą dojrzałością, a jednocześnie mam wrażenie, że ja sama tak mało o sobie wiem, że nie wiem, co bym czuła rano po kiokio.
To trzeba to sprawdzić. Trzeba to w takim razie sprawdzić, żeby się dowiedzieć.
Bo jest to chyba jakiś rodzaj pustki, prawda?
Ale to jest... Ale czy to nie znaczy, że...
Ale z drugiej strony dużej uczciwości mi się wydaje.
Że co to jest? Kwestia uczciwości?
Uczciwości. Uczciwości, bo jeżeli temu towarzyszą, powiedzmy, takie uczucia koleżeńskie, dobre, jakaś taka lojalność, przyjaźń, jednocześnie wzajemne pożądanie, podobanie się sobie, no to niekoniecznie to musi prowadzić do tego, że jesteśmy razem w związku. Widzę mężczyznę, który mi się podoba, któremu ja też się podobam, lubimy się, ale wiem, że on się nie nadaje na mojego partnera, ani ja bym nie chciała być jego partnerką.
Ale tu się zgadzam, Monika, bo uważam, że to...
Spotykamy się raz na jakiś czas, prawda? Nic sobie nie obiecujemy, nie stwarzamy pozorów, nie ma rozczarowań. Myślę, że to jest uczciwe.